Negocjatorzy kopiący w koło chcą sprawiać wrażenie osób zdecydowanych, kontrolujących proces, szybko podejmujących decyzje, czyli wyglądać na ludzi, którzy mają siłę, aby samemu decydować o swoich zakupach. Prawie każdy kiedyś w dorosłym życiu kupował, kupuje lub będzie kupował samochód. Ja wiem, to jest boomerski przykład, dziś samochody się przecież szeruje. A jednak zostanę przy tym przykładzie. Jedna z taktyk negocjacyjnych w tym przypadku polega na lekceważącym kopnięciu w koło i zadaniu głosem pozornie obojętnym pytania, za ile ten złom. Taka taktyka jest także obecna w innych przypadkach negocjowania przedmiotów lub usług o znacznej wartości. Wygląda wtedy mniej lekceważąco, sprowadza się jednak do tego samego, a mianowicie do dyskredytowania oferty. Ten mechanizm odnajdziemy w zwrotach: to nie jest tyle warte, inni mają to taniej, to ma dyskwalifikujące wady, jest niskiej jakości i tym podobne. Używanie tej taktyki ma na celu wykazanie, że oferta obiektywnie nie jest warta ceny, za jaką została wystawiona. Negocjatorzy kopiący w koło chcą sprawiać wrażenie osób zdecydowanych, kontrolujących proces, szybko podejmujących decyzje, czyli wyglądać na ludzi, którzy mają siłę, aby samemu decydować o swoich zakupach. Inaczej działającą taktyką jest odnoszenie żądanej ceny do własnych możliwości. To bardzo dobra oferta. Ja mogę jednak zapłacić tylko siedemdziesiąt pięć procent żądanej ceny. W negocjacjach korporacyjnych pojawia się w tym miejscu oświadczenie o świętym budżecie, w którym oczywiście żądana cena w żaden sposób się nie mieści. Z moich obserwacji wynika znacznie rzadsze korzystanie z tej drugiej taktyki oraz dyskomfort związany z używaniem argumentu o ograniczonych możliwościach. Zarówno w negocjacjach prywatnych, jak i zawodowych negocjatorzy niechętnie przyznają się do ograniczeń, a ograniczeniem jest właśnie na przykład budżet. Wiele osób uważa, że przyznanie się do takiego ograniczenia zdradza ich słabszą pozycję nie tylko w negocjacjach, bo przecież gdyby byli zamożnymi decydentami, to nie musieliby żebrać o niższą cenę. I nikt nie wyznaczałby im limitów budżetowych. Oba sposoby są znane i jedynym, co pozostaje, jest zdecydować, który z nich jest skuteczniejszy. Pobieżna analiza podpowiada, że jednak lepiej być bogatym i zdrowym, czyli manifestować swoją siłę i profesjonalne zdecydowanie poprzez wykazywanie swojej wyższości. Ale czy na pewno negocjatorzy powołujący się na limity mają mniejsze szanse?
Otóż, jak wiele rzeczy, także to sprawdzono w badaniach i dowiedziono, że kontrahenci łatwiej akceptują ograniczenia budżetowe niż dyskredytowanie ich oferty, a przez to także dyskredytowanie ich samych. Każdy negocjator zetknął się w swojej karierze z różnymi ograniczeniami i potrafi je zrozumieć łatwiej niż ciągłe dowodzenie, jak beznadziejna jest jego oferta. Wyniki badania dostarczają cennej wskazówki. Negocjator łatwiej uzyska lepszą cenę, jeśli formułując swoją propozycję wskaże informacje o swoich ograniczeniach finansowych, nie próbując zmniejszać wartości oferty drugiej strony. Mając dziś nieograniczony wręcz dostęp do danych, dużo łatwiej jest zdyskredytować cudzą ofertę, niż solidnie przedstawić i uzasadnić ograniczenia budżetowe. Nawet jeśli to tylko taka negocjacyjna taktyka. Z chęcią odpowiem na Twoje pytania, jeśli wpiszesz je w komentarzach. Zapraszam Cię także do zaglądania tu od czasu do czasu. Będą się tu na pewno pojawiać nowe treści. A jeśli chcesz, to po prostu dopisz się do subskrypcji.